Hej, hej, witajcie kochane moje dwudziestodwójki. Zapraszam na horoskop na rok 2026. No jak wiecie, jesteście liczbą, cyfrą, liczbą anielską. Gdy sumujemy, jesteście czwórką, więc też być może już słyszałyście prognozę. No ale postanowiłam oddzielnie też dla Was zrobić horoskop. I zaznaczam, że to jest horoskop ogólny, nie ze wszystkimi będzie rezonować, więc sprawdzimy, zobaczymy, co tutaj u Was będzie słychać. Nie będę omawiać wszystkiego. Dziękuję Wam tylko za subskrypcję, komentarze, łapki w górę i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to buduje mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, wciskajcie dzwoneczek, a kto chce skorzystać z wróżby, to zapraszam na bloga Wróżka Roza. Odsyłam również do linka do kalendarza w opisie pod filmem. No, albo jeżeli nie będziecie mogli sobie poradzić, to wysyłajcie SMS-a. Zatem zobaczmy, co tutaj u Was w finansach, drogie dwudziestodwójki. Finanse. Pamiętajcie o tym, że macie ogromny potencjał. Wy tak jakby nie wierzycie w to, że macie możliwości. Gdzieś sięgacie tutaj, tęsknicie za czymś, czego nie ma. Albo komuś zazdrościcie. A zobaczcie, tutaj być może trzeba się też czegoś nauczyć, pogłębić wiedzę. Albo nie dostrzegacie tych swoich talentów, wracacie do przeszłości, albo po prostu obserwujecie kogoś i chcielibyście bardzo zrobić coś, co ktoś robi. Zobaczymy, już tutaj sprawdzam. Dociągniemy karty. No wypadły, czyli chciały się pokazać. Zachowajcie balans, równowagę. Macie to światło w sobie, macie ogromny potencjał, wykorzystajcie go. Dlaczego wy macie taki brak wiary w siebie? O, i jeszcze cesarzowa, która płodzi, tworzy. I pałac, to jest spełnienie, to jest też jedna z najlepszych kart. Róbcie to, co kochacie, to, co wam sprawia przyjemność, a będziecie się czuły spełnione. No nie wiem, o co tutaj chodzi. 9 pentakli, czyli zadowolenie w tle. Szukajcie tej pasji w sobie. Być może nie wiecie, do czego macie talent, ale no tu karty mówią, albo nie wierzycie w ten. No, jest ogromny potencjał, jest ogromne możliwości. Magik ma 4 żywioły, którymi może działać. No ale tutaj jest, według tych kart, jest brak wiary. No ale jak zaczniecie działać, Obudzi się w Was ta intuicja, no to zobaczcie, spełnienie, pieniądze, bo cesarzowa ma wszystko, więc tutaj kasa będzie, moi drodzy, uwierzcie w to. No, trzeba się ogarnąć, moi drodzy, że Wy nie wierzycie w swoje możliwości. Skąd taka niska samoocena? Nie wiem. No dobra, zobaczymy, moje drogie, kochane, co u Was w uczuciach, w miłości, w relacjach, przyjaźniach. Uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie dla 22. Już sprawdzamy. Na szczęście wychodzicie z tych negatywnych też energii, tak? Jest tutaj proces uleczenia, przezwyciężenia tych negatywnych myśli, tej walki z samym sobą. I no być może będziecie wybierać między dwoma osobami, albo między samotnością a kimś. Odcinajcie się też od plotek. Nie zwracajcie uwagi na plotki, bo to może boleć. Mogą być plotki na wasz temat, aczkolwiek też mogą być na temat jakiegoś tutaj mężczyzny, z którym dopiero zaczęliście się spotykać. Więc nie zwracajcie na to uwagi, bo wtedy będzie ta burza mózgów. Wy macie to przezwyciężyć, tak? Zwalczyć w sobie. Zobaczymy, dociągniemy tu karty. No właśnie, bo tego już się pozbywacie na szczęście. Czyli tu jest zakończenie tych negatywnych myśli. Skupienie się, praca nad sobą, być może praca nad związkiem, żeby była ta relacja stabilna. Być może partner lub partnerka lub wy jesteście w trakcie spraw rozwodowych i tutaj trzeba pewne sprawy pokończyć i dlatego mogą być te plotki. Może być też tak, że dowiecie się, że wasz partner lub partnerka no, ma rodzinę i z tego powodu tak jakby to może zaboleć, tak? To może zaboleć, ale też jest koniec tej choroby, zakończenie tej choroby, czyli najgorsze już minęło. Więc być może się dowiedziałyście, ale dowiedziałyście się, że ta osoba jest w trakcie rozwodu. I teraz, no właśnie, jest ta łapanie tej równowagi. Przestańcie myśleć negatywnie. Tutaj macie się odcinać od tych negatywnych myśli. No bardzo dużo tutaj jest energii mieczowych. No chociaż tu nie wszystko mleko się wylało, tak? Jeden kielich tylko się wylał, cztery stoją stabilnie, więc moi drodzy, spójrzcie na tą sytuację z innej perspektywy. Są szanse na zbudowanie relacji, ale ja nie wiem, wy macie tak jakby bardzo niską samoocenę, bardzo Taki brak, wasze szczęście, brak wiary w siebie. Dlaczego? Nie wiem. No zobaczymy, może nam karty Lenormand coś pokażą. Karty Lenormand dla 22. Karty Lenormand, karty Lenormand dla Was. Już sprawdzamy. No wiecie, to może być rok przewrotny, no bo 2 i 2 to jest 4. Z sumy roku mamy 1, czyli plus 1, czyli będzie 5, czyli to takie będzie się dużo działo, ale też możecie bardzo dużo podróżować. Sprawdźmy karty Lenormand dla Was na rok 2026. No uważajcie, bo tutaj i uważajcie, kto Was odwiedza. Zamykajcie też okna, zabezpieczajcie okna, nie wiem, kamery. No jest list, czyli tutaj jakaś osoba nieuczciwa, aczkolwiek może to być osoba też o innym kolorze skóry, cudzoziemiec. No jest małe szczęście w tym domu, tak? Czyli tutaj jakieś szczęście jest. No może, nie wiem, będziecie się cieszyć z domu. No może od kogoś będziecie kupować jakąś posiadłość też, tak? No to dociągniemy karty tutaj. No jest spełnienie marzeń, tak? Bo jest ta gwiazda, czyli tutaj jest spełnienie marzeń i drzewo, czyli drzewo, to może być drzewo genealogiczne, może to być drzewo, które będzie symbolizować wasze zdrowie, ale może też wasze życie. To szczęście się będzie zakorzeniało, więc może być tak, że tutaj z kimś ten list może najpierw pokazywać, że ta osoba się przedstawiła Wam jako osoba nieuczciwa do końca, ale no później się tak jakby wszystko wyjaśni i tak jakby ta relacja wzrastała, tak? Tu jeszcze w tle jest przyjaźń, tak? No możecie się chwilowo kłócić, tak? Chwilowo się kłócić. No tu sprawy sądowe znowu się potwierdzają, czyli coś jest do wyjaśnienia. No chyba że Wy jesteście w trakcie sądów i tu jest taka nerwówka, tak? Że boicie się, żebyście nie zostały wykiwane, tak? Więc taka tutaj jest dygresja. Pamiętajcie, że nie ze wszystkimi te karty będą rezonować. Moi drodzy, w zdrowiu, no może trzeba się wybrać tutaj do specjalisty. Dom to jest też domek dla duszy, tak? Czyli tutaj zatroszczcie się o swoje ciało, tak? O energetykę, gdzie przebywacie i z kim przebywacie. No jest spełnienie marzeń, czyli tutaj może być też właśnie taki moment, że zabłyśniecie w świetle reflektorów. Uważajcie też, dbajcie o sen, uważajcie na poziom cukru, ogólnie dbajcie w tym roku o zdrowie. Tutaj trzeba przekierować tą energetykę na zdrowie, ewidentnie, tak? Szóstki dwie, czyli równowaga, zachowanie, ale to są bardzo szczęśliwe karty. Zagrajcie też w totolotka, może tutaj na jakiejś loterii Wam tutaj te karty przyniosą szczęście. No i siódemka też jest bardzo pozytywną kartą, więc Więc moi drodzy, poza tym lisem, no ten lis nie musi być też złą kartą. Może będziecie dobrym specjalistą w danej dziedzinie, że nikt Was nie wykiwa. Może tutaj chodzi o Waszą przebiegłość właśnie. Właśnie, może to być Wasza przebiegłość, że Wy tu jako mag macie te cztery żywioły, że Wy musicie nauczyć się działać, a nie szukać czegoś albo właśnie tej brak wiary w siebie. Te karty mogą informować, że Wy musicie być silne, przebiegłe, nie dać się wykorzystywać. Więc tu takie informacje. No i zobaczymy teraz, co nam pokażą karty rady. Karty rady dla... Wypadła karta, więc widocznie chciała się pokazać. Mądrość. Nie staraj się kontrolować wszystkiego, zaufaj mądrości boskiego planu, czyli też tak jakby się trzeba poddać z pokorą pewnym rzeczom. I druga karta rady. Bądź uprzejmy, tak? Czyli też jeżeli będziesz miły, miła, to ta energia do Ciebie będzie wracała. Moi drodzy, ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego roku 2026. Dużo miłości, dużo pieniędzy, spełnienia marzeń, dużo zdrowia, wszystkiego tego, co sobie życzycie. Spełnienia pozytywnych rzeczy. Ja Was ściskam cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Buziaki, papa, do następnego razu.